Siemaneczko moi kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Ja jestem Agnes. Moi kochani, jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, to szybciutko to zróbcie i dajcie łapeczki w górę. Dzisiaj, moi kochani, jest tak piękna pogoda. Właśnie z Majeczką wybieramy się na mały spacer i na rolki. Majeczka dzisiaj, słuchajcie, jest przygotowana. Nie ma już? Nawet pokażemy Wam fryzurkę, jaką dzisiaj zrobiliśmy, bo myliśmy włoski. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, zobaczcie Majeczkę, jakie ma piękne włosy. Pokaż z tyłu. Tu zrobiłam jej tylko takie warkocze. Pani chciała dzisiaj do końca mieć warkoczy zrobionych, ale zobaczcie, jakie ma długie włoski. Zobaczcie tu, pokaż, tylko pokażę widzom, jakie masz włoski długie. Zobaczcie, jakie ma.
Teraz to ma koniec.
Maja ma włosy za pupę, słuchajcie, ma tak długie włoski. Nie ukrywam, że jest no, problem z Mai włosami, bo ma bardzo, bardzo długie.
Teraz to nie ma za koniec.
Musimy używać dużo szamponów, odżywek, żeby naprawdę te włosy można było rozczesać i ogólnie ogarnąć je.
E, przecież ja to robię.
Jedziemy, słuchajcie, po kawusie, bo muszę wypić kawę, jeszcze dzisiaj nie piłam. Więc jadę sobie do Maka po kawusie i jedziemy z Majeczką na rol.
Naprawdę. Ale to czy jest...
Sami zobaczcie, jaka jest piękna pogoda. Zobaczcie, jakie jest niebo czyściutkie. Trochę mam szyby brudne. Jeszcze właśnie pojedziemy z Mają na myjnię, bo samochód nie mam za czysty. Aż wstyd. Więc jedziemy teraz na myjnię, po kawusie i na rolki z Mają. Tak piękna pogoda, że nie można nie skorzystać i nie wyjść, więc zapraszam. Jesteśmy właśnie w McDonaldzie, czekamy za kawką. Czy wy, słuchajcie, macie też coś takiego, że przychodzi wiosna i macie takie przesilenie wiosenne? Powiem wam, że tak mi się chce spać, że dzisiaj to chyba...
Nie ma spania!
<laughs> No nie ma spania. Przy Mai nawet nie dałoby się zrobić dżemki, bo...
Bo mi się, bo by się mi nudziło.
No bo by ci się nudziło. O, właśnie jedziemy z Majeczką. Majeczka sobie zażyczyła szejka, ale z K F C, więc musimy za chwilę podjechać do K F C.
No,
A ja kawusie, aż nawet dwie, słuchajcie, sobie zamówiłam i za chwilę sobie wypiję, wypiję dwie kawusie.
no tak, bo ja lubię. Co?
Ale tak mi się chce spać, że muszę wypić te kawy. Uwielbiam, ja kocham taką piękną pogodę, słoneczko. Sami widzicie, mam dresik, kamizelkę, jest tak mi idealnie, nawet czapeczki nie muszę mieć, okularki założone.
Mama, czemu ja muszę mieć kamizelkę?
My już wiosnę z Majeczką czujemy. No musisz mieć kamizelkę, bo nie można tak się od razu rozgogolić, tak?
A mi jest... Mama, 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 tak. Mi jest normalnie gorąco i ciepło.
No masz tylko dresik na sobie, masz podkoszulkę i tylko dresik, tak samo jak mama. No musisz mieć dresik i jak wyjdziemy z samochodu, to założymy kamizelkę. Bo Majeczka jakby mogła, to już by założyła krótki rękawek, krótkie spodenki. No ale niestety jeszcze jest taka pogoda.
Takie, takie to ja lubię.
No ja wiem, Maja ma teraz, słuchajcie, ona ma pięć lat. Już ma swój styl. Ostatnio weszliśmy do H M u, a Majeczka, tak, bluzeczka, chciała taką fajną, króciutką. No nie taką, żeby pępek było widać, ale musiała być taka krótka. Do tego dzwony.
Powiem wam, że jest to dopiero pięć lat, a co będzie później? O matko, głowa już mnie boli. Widzicie, jak słoneczko ładnie zaświeciło? Tak pięknie dzisiaj świeci słońce.
W ogóle to te, te słońce mnie razi.
A mi się tak chce spać. Razi cię, tak. Musimy właśnie Majeczce kupić takie moskietery na um, właśnie w samochodzie, bo nie mamy i razi ją. Już mamy kawusię.
O, kawa, kawa.
Tak, tak, tak. Yy, sześć saszetek białego, jakbym mogła prosić. Super, dziękuję. Majeczko, potrzymaj. Mamie kawy.
Kor, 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 co ty za mną?
Super. Fajnie, dziękuję, do widzenia. Idziemy. Ojej, moja Majeczka, zobacz, jak ona jest kochana. Muszę wam to pokazać. Wyciągła mi kawusię, schowała mi do kieszonek. Ty jesteś jednak wspaniała córeczka. Wiecie, jak ona o mnie dba.
Zobaczcie.
O... <laughs> Ostatnio, słuchajcie, miałam taki kaszel, a ona przyniosła mamie wodę. Mamusiu, napij się, bo masz taki kaszel. Moja jest taka kochana. Jest taki mój skarb, wam powiem. Majeczka tutaj kombinuje.
Wow!
Wow, nie ma Maja twarzy. Mam moją kawusię. Jem właśnie kawusię. Jedziemy jeszcze po szejka do K F C. Miałam taką ochotę na, na tą kawusię.
Nie odbieraj.
Mm.
Nie odbieraj.
A kto znowu dzwoni? Dzisiaj jest piątek. A ja mam tyle telefonów. Przeważnie mam w poniedziałki milion telefonów. Jedziemy na Wenecję. Jest tyle ludzi. Tylko niektórzy, słuchajcie, to tak się porozbierali. Krótkie rękawki. No to jest norma. To jest norma. Wychodzi pierwsze słońce i wszyscy, no nie wszyscy, no ale jakaś część ludzi chodzi tak wygogolona. Mm. Matko, ta kawka mi uratowała dzisiaj życie. Musimy zdążyć, żeby nam słoneczko nie zaszło, ale już mamy czas dłuższy, słuchajcie, jest godzina siedemnasta. A słoneczko jeszcze pięknie świeci. Już nawet jak wstaję do pracy na szóstą rano, to powiem wam, że już zaczyna się robić coraz jaśniej. Tam staniemy gdzieś samochodem i sobie, bo jedziemy z Mają na Wenecję, tam sobie Majeczka pojeździ na rolkach. A jest tyle ludzi, no ale dzisiaj jest piątek. Jutro, bo dzisiaj, dzisiaj mam sobotę.
A jutro?
Dzisiaj mam, słuchajcie, sobota, jest dzisiaj piątek. Właśnie w sobotę zawsze jest tak spokojnie, już grzecznie, każdy gdzieś już czeka na ten weekend. Jedziemy, jedziemy. Teraz zrobili ładnie na Wenecji, bo można sobie na rolkach pojeździć, na rowerze, pozwiedzać.
Kawusia była przepyszna, ale mam jeszcze jedną. Będziemy pić jeszcze jedną kawusię.
Wypiłaś?
No wypiłam całą kawę, tak mi się chciało kawy, bo dzisiaj mama w ogóle, jak wstałam rano, nie wypiłam kawki, tylko zjadłam z tobą ładnie śniadanko.
No. Tylko herbatę.
Wypiliśmy herbatkę właśnie.
No.
No. I myślałam, wiesz, żeby sobie tutaj stanąć. Tu sobie staniemy na parkingu i tam sobie pójdziemy. To tu sobie wjedziemy. Jesteśmy.
Dobra.
Wypiłaś szejka jeszcze całego? Podusiła, zobaczcie Maja. Podusiła całe wieczko.
Hihi.
Poczekaj.
Hihi. No. No i tak, dobra.
Nie, no muszę znowuż pomalować sobie usta. Ale dzisiaj ma być prawdopodobnie dzisiaj bardzo ładnie, jutro bardzo ładnie.
No twoje kluczyki. O, ko, ko.
Bierzemy kamizelkę, musisz założyć, chodź.
Czapkę nie.
Nie no, czapki nawet nie mamy.
No właśnie.
Ale czapka nie jest nam potrzebna.
No właśnie.
Weźmiemy tylko piciu.
Kawaii to.
Polecam Wam, słuchajcie, takie termosy Stanleya, bardzo fajne. Nawet ostatnio, wiecie co zrobiłam? Włożyłam lód i na całą noc ten lód zostawiłam, więc lód został nienaruszony. Może minimalnie gdzieś tam się roztopił i utrzymuje lód.
Ale co lud?
Mama wsadziła. I normalnie lód był w całości. Po całej nocy. Matka zawsze ma i robię tu soczek malinowy. To naprawdę trzyma mega, mega ciepełko, ale nigdy nie robię jej takiego gorącego, bo to, uwierzcie mi, dwadzieścia cztery H jest gorące.
No chodźmy. Ja już idę. Masz? Ja już idę.
Mm. Bardzo dobre, właśnie ten soczek ci wezmę. No i jedno, drugie. Zamykamy bagażnik. Cieszysz się? <laughs> Zobacz, jaka jest piękna pogoda. Właśnie idziemy teraz na Wenecję. Zobacz, jak tam świeci słońce. Majeczka sobie chwilkę pojeździ. Wezmę tobie picie. Mam nadzieję, że już się zaczynają motory. Chciałbyś jeździć na motorze? Nie? Mama kiedyś chciała jeździć na, na takim ścigaczu, ale no jakoś nie wyszło. Dobrze, bierzemy kawusię, drugą i bierzemy piciu. Tyle ludzi chodzi.
Ja się boję, że wpadnę do wody.
Każdy, wam powiem, że już taki stęskniony za, za słoneczkiem, za wiosną, że wcale się nie dziwię, bo sama byłam już stęskniona. Dobrze, kawusia wypita, jedziemy.
Idziemy, idziemy chwilę sobie pojeździć i zaraz na tamten plac zabaw.
No. No ale to jedziemy, w no to tam jest plac zabaw, to jedziemy.
Za chwilkę się drzewka zrobią zielone, to będzie jeszcze ładniej. Łaj!
Ale mi, mnie nic nie boli.
<laughs> A zajączek niedługo będzie. Złapałaś go, czy nie? Nie złapałaś?
Nie.
<laughs> Niedługo się zrobią pięknie zielone drzewka, będzie pięknie, ślicznie. No jeszcze tak troszkę nie ma tego efektu, ale jeszcze trochę będzie pięknie. Oczywiście mama obładowana, proszę bardzo, buciory, picie, klucze. Super! Pięknie, pokaż, jaka ty silna jesteś, dziewczynka. Wow! Pięknie, bravissimo.
Teraz
Okręcić cię? Nie kręcić się w główce?
nie.
Mamie już by się zakręciło, już patrzę na ciebie, to już mi się kręci w głowie. Super, kochanie. Ale masz te włosy długie, wiesz? Musisz uważać, żebyś nie usiadła na nie. <laughs> Jesteś jak ta roszpunka z bajeczki. Wow. Wow.
Babuja.
<laughs> Fajnie, co? Mama sobie też przypomina lata dzieciństwa. Maja, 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 pum! No i co? Koniec? No, ale teraz ty mamę. Ni, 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 ni. Przyjechaliśmy sobie z Majeczką teraz na pizzę. To jest nasza kolacja. Poczekaj, bo jest ciepła. Mama ci pomoże. O. Gorąca. No bo jest ciepła, bo ona jest prosto z pieca. Chcesz sztućce? Może ci pokroję ją? Ja w to nie wierzę. Moja Maja chyba dojrzewa. Trzeci kawałek pizzy je. Dasz radę go zjeść?
Bo jestem głodna.
Jesteś głodna? To chyba tak cię dzisiaj wymęczy, wymęczyły te rolki, co? <laughs> Ona mówi, mama, zostaw mi jeszcze ten kawałek, bo czwarty też zjem, a reszta jest już w opakowaniu. No zobaczymy, czy zjesz ten czwarty.
I te.
Nie, przepraszam, to jest czwarty. Tamten byłby piąty. Jeden ja zjadłam nie do końca. Maja zjadła już trzy, zostawiła tylko te brzegi. No. Tańce. Będziemy w domu się uczyć tańczyć. Moi kochani, my już z Majeczką jesteśmy w domku, wykąpane. Ja właśnie za chwileczkę nakładam sobie maseczkę. Taką kupiłam w Rossmannie, maska ujędrniająca. Teraz będę miała mały relaksik. Maja ogląda sobie jeszcze bajeczkę. Ja z tym akcentem, moi drodzy, kończymy. Mam nadzieję, że podobał się Wam taki vlog i widzimy się w kolejnym. Do miłego zobaczenia. Pa, pa!